Them down any way you can. Leave it to us, Hudson!
U A V on standby.
Także witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony OZioski. Um, to jest moja rekompensata za brak odcinków, ponieważ nie miałem zbytnio czasu i ten czas też jakoś no, po prostu nie dawał mi spokoju. Te, te takie pustki musiałem je jakoś wypełnić, to wypełniałem je grając albo się ucząc, także po prostu teraz jakby teraz wypełniłem stuprocentową i nagrałem dla was odcinek. E, nagrywam. Teraz nagrywam, ale nagrałem, bo oglądacie to, prawda? Więc ja mówię w takim i w takim e, czasie. To jest e, filmik e, z gry Fear. E, Fear Online, bo nowo, nowo powstała e, online e, free to play e, gierka. Bodajże w październiku, jakoś tam, jakoś tak piętnastego października, czy, czy blisko e, za początku października, jakoś tak w tych granicach, w tym przedziale. E, I co? Znajdujemy się teraz e, w oknie. Po zalogowaniu się dwa razy do Area Games, potem po zalogowaniu się e, do naszego konta e, w Area Games Fear, tak jakbyśmy się logowali do gry jeszcze raz. Logujemy się i otwiera nam się coś takiego po pominięciu oczywiście takich pierdół, takich jakichś filmów pokazanych tam jak Warner Bros. I tak dalej. I pokazuje nam się um, dwa serwery. North America, Europa. My wybieramy Europę, wiadomo. Chyba nie muszę mówić dlaczego. I tak, ten paseczek znaczy, jak bardzo są zapełnione. Tutaj widzicie, w ogóle nie ma ludzi. Tutaj jest cienko. A tutaj są nieźle zapełnione, także jak wejdziecie do, tak, na taki serwer, na taką serwerownię, to... Czekajcie, co to jest? Kleszcz? Czy łupież? Dobra, nieważne. Um, mamy kilka Chanel. Mamy kilka kanałów europejskich. Wchodzimy do pierwszego. Oczywiście you are entering the lobby. Dołączam do lobby. Dołączam. I co? Pierwsze, co mi się pojawia, Um, pierwsze, co mi się pojawia, to jest e, takie okienko z jakimiś tam pierdołami, które mi oferują. Ja oczywiście odrzucam tego, nigdy gówna nie biorę. E, na początku dostajemy siedemdziesiąt tysięcy tych punktów. To nie, nie, nie mylcie, że na przykład dostaniecie te punkty i wydacie je szybko, bo szybko się tu wydaje. I już nie odzyskacie w takiej mierze tych punktów. Za tam dojdziecie chyba dwudziestego piątego poziomu, to dostaniecie, e, o, zapraszają mnie, e, dostaniecie następne dziesięć tysięcy, także jakoś się wzbogacicie, e, levelując. Tutaj mamy R P ki. Te R P ki są niepotrzebne. To jest shit, bo nawet jak wykonujecie jakieś tam konkursy czy coś, wam nic nie dadzą z tych R P. Próbowałem darmowych R P. Tutaj, więc także nie sugerujcie się tymi darmowymi R P czy coś. Buy R P też w ogóle A P. A to jest A P, nie R P. Z LoL mi się po-, po-, pomyliło. E, nic z tego. To jest paseczek expa. Ile mam do następnego poziomu? Tu mam dwadzieścia trzy procent zapełnionego, czyli mi brakuje normalnie siedemdziesiąt, tak, siedemdziesiąt siedem procent. Ale ś-, majstr. E, mi brakuje siedemdziesiąt siedem procent do następnego poziomu. Em, także to jest tutaj. Tutaj mamy swój nick, oczywiście swoją rangę. E, mamy opcje, czyli, e, muzyka, e, dźwięki, dialogi, wideo. Mamy tu niezbyt rozbudowane, ale okej. Tutaj jak chyba tym, e, detail sobie mm, podciśniemy, tam wszystko będzie zmieniało. S-, jak tu high, to tu, tu medium, tak, co-, coś takiego się robiło. No, jak widzicie. <coughs> Przepraszam. A, high maximum, to jakoś ja to pozmieniałem sobie tutaj inaczej. Dobra, nieważne, damy cancel. Nie, gamma, czyli jasność. I controlsy, prawda? Um, co jest tu najważniejsze? Dla mnie najważniejsze było zmi-, zmiana. Um, mile, czyli nóż nasz. Um, ja mam tu pod V-ką, a on jest normalnie pod E. E, już tu mam chyba normalnie jest, albo to jest pod E, a mile jest pod F. Zresztą nie, nieważne. Ja sobie tak ustawiłem, to jest zmienione. Także wy tak nie macie, wy tam musicie sobie pozmieniać. Ja ustawiłem względem siebie. Um, sprint tak samo, slide, czyli wślizg, tak jak mamy w Ghostie, e, w Call of Duty Ghost, wślizg, tu jest właśnie też taki podobny i właśnie dałem go sobie na E. E, co mam dalej? Aim sensitivity, czyli nasza, e, czułość myszki. No i tutaj, e, różne tam invert aim, to jest chyba odwrotne celowanie czy coś takiego.
Um, i różne inne rzeczy. Po, pokazywanie, czy, czy żeby nie pokazywało lub no mnie zapraszają, lub do czegoś. Tutaj jest taki fajny panel, że na przykład nie musimy naszych znajomych, możemy od razu z tych tutaj, ze wszystkich, którzy są na tym po prostu serwerze, wybrać ludzi, którzy są dostępni i chyba nie grają i po prostu ich pozapraszać. Także tak to wygląda. Jesteś, no widzicie, na przykład mnie Darkness zaprosił i zobaczymy, czy jest. Jego nie ma. I w ogóle na in... A, i na serwerze też może nas zapraszać, czyli... Um... Kurde, dużo tych zaproszeń. Ja sobie chyba to jakoś zablokuję, jeśli będę mógł. E, po lewej stronie mamy tak, znajdź grę, czyli sobie wybieramy po prostu tryby, e, listę serwerów, które są obecnie, e, na które są ro-, rozgrywane jakieś gry, na których rozgrywane są jakieś gry. Tu są e, prywatne, czyli e, co jest? Nie, tutaj pełne. Chyba do tych, tak, widzę, dobra, już obczaiłem. To jest e, pełny serwer, czyli na szaro nam się świeci, to na biało e, serwer, na którego możemy dołączyć. E, lub po prostu tutaj jest kłódką, czyli nie możemy dołączyć, bo jest na hasło, czyli jest prywatny. Wrócimy. Czekaj, o Jezu. Dobra, źle to zrobiłem. E, tutaj mamy clan matchmaking, czyli um, gry klanowe. Tak. Jeśli mamy klan, to możemy zagrać przeciwko innemu klanowi. Tutaj mamy e, naszą wycieczkę, czyli taki tam tutorialik. Dobra, ja sobie to jakoś pominę. Tak, walić to. Dobra, dobra, dobra. Tak. Um, I mamy tak, to jest... <laughs> Jezus Maria, nie dadzą mi spokoju. Deathmatch i deathmatch, po prostu zabijamy e, drużyna na drużynę gram. Demolition, czyli z-, odpowiednik znajdź i zniszcz. I w C S G O też chyba jest Search and Destroy. Nie wiem, nie, nie znam, nie wiem. No jak Knife Fight, no to czyli walka na noże. Bloodlust to jest... Kurde, patrzcie na to. <laughs> Patrzcie na tego śmiecia, będzie mnie dodawał. E, Bloodlust. To debil. <laughs> No patrzcie. <laughs> Get wrecked. Patrzcie, jaki spam idzie. Ja chyba muszę się wylogować, naprawdę. I tak. Mm. Um, Bloodlust to jest nowy tryb, który jest, powstał na potrzeby Halloween, czyli że możemy się tam transformować w wilka, e, czy też możemy się przeistaczyć, em, w berserkera, czyli tam wilk, e, hunter, poszukiwacz łowca i berserker taki, taki silniejszy.
ko-, koksu, że tak powiem, wzmocnionym i możemy zabijać właśnie graczy różnych, em, poprzez to. Dzięki temu trybowi odblokowało nam się takie kapsułki, czyli odblokował się nam event. E, event związany z kapsułkami to polega na tym, że zbieramy dynię, na przykład zabijemy kogoś i wypada z niego dynia i łapiemy. Ja mam trzydzieści, czyli mogę otworzyć trzy razy boksa. Na przykład chyba jednego. Ja akurat poluję na tą spluwę, na permanentnego. Żebym dostał tą snajperkę z tym camo, mi się bardzo podoba. Podoba to zielone trochę nie pasuje, to bardziej pasuje, ale chcę bardzo dostać tą snajperkę. Także, przepraszam, e, będę o nią walczył. Tu za punkty dostajemy boksy, gdzie możemy z-, e, zdobyć różne części. Potem z tych części możemy coś zbudować. Ja na przykład zbudowałem to. Hammerhead. Jest to dobra broń, dosyć, e, duży ma damage. Tu jest chyba broń, która ma największy damage, ale jeszcze jej nie mogę złożyć, bo nie mam odpowiednich części. Tu mamy nasze atuty. Ja akurat nie mam już atutów, ponieważ to są na przykład jednodniowe, jak nie kupuję. Ja po prostu zdobyłam je za gry wygrane. O. Też wam potem pokażę. Klan. Czyli klany wszystkie, jakie tam obcują. Um, no to kapsułki to jeszcze wam tu pokażę. I tutaj za pieniądze. Czyli już kupujemy za pieniądze, normalnie możemy kupić, e, game pointy, czyli nasze doładowanie takie z pointami. Tutaj na przykład broń dostajemy, broń z camo, um, deagle z camo, na przykład mamy siekierkę z camo. Także musimy to już za kasę. No nie jest fajna opcja, mi się to nie podoba, że za kasę. Tu jest nasze equip, czyli equipment, czyli nasze, e, wyposażenie. Moja broń, którą ma, mają wszyscy na początku, e, to jest broń, którą kupiłem. A to jest broń, którą skraftowałem. Jak widzicie, tak wygląda, e, M cztery A jeden. Potem co mam? Pistolety, też kupiłem Deagla. Jak widzicie, w porównaniu do tego, e, Deagle ma lepszy atak, ale mniejszy, mniejszą szybkostrzelność. Tu mamy nóż, em, flashbanga, granat tu też dostaję, widzicie, na ograniczenie dwadzieścia godzin. Możemy coś dostać z ograniczenia albo permanentnego. Możemy, e, okularki. Tutaj akurat te okularki dają nam, e, mamy zredukowany o zero i, e, o pół sek-, e, sekundy, e, bycie oślepionym. Także tak to wygląda. Em, tutaj mamy nasze postacie, czyli jak jesteśmy na przykład, e, w atakujących i w obrońcach, czy zmieniamy po prostu A T C i ten drugi team. Em, w Sealsach tu są jakieś plany operacyjne, które wykonujemy.
Mm, tak, które wykonujemy i za to dostajemy tam na przykład e, określone rzeczy. Tutaj mamy te z eventa właśnie te mm, dynie, sklep. I tutaj zaczyna się prawdziwa zabawa, bo mamy te bronie, które odblokujemy za level. Ja akurat już odblokowałem wszystko, co można było odblokować. Um, na zasadzie ja jeszcze będę kupywał. Tutaj planuję tą snajperkę kupić zaraz po tym, jak dostanę um, tą z boksa. O, tą, tą z boksa. No i tutaj widzicie całą resztę, możemy dostawać i kupywać. Um, mamy tu też różne maski. Na przykład ta daje e, zredukowany, jeśli ktoś w nas strzela, e, tak, to po prostu mamy o pięć procent zredukowane, że poruszamy się po prostu szybciej, jak ktoś nas strzela, niżeli wcześniej, bo wcześniej to po prostu strzela i my jesteśmy tak jakby unieruchomieni, nie mamy za dużego pola, chyba że on nie trafi, no to wtedy mamy jakoś wyjście. Tutaj jedna maska na przykład nam daje expa, daje więcej punktów, zdobywamy, no i tak samo pięć procent tego e, speeda. Tutaj mamy postacie, e, postaci, które po odblokowaniu na przykład dają nam więcej slotów na atuty. No i tutaj jest reszta tych wszystkich jakichś pierdół, na przykład e, instant respawn, czyli możemy się tam e, odradzać e, szybko, nie musimy czekać tych pięciu sekund. E, do respa zależy od trybu, na deathmatchu mówię, akurat o deathmatchu, tylko od razu. Tutaj double point, na przykład trzydzieści procent expa w górę, sto procent pointu, tak. A, czyli to na jeden chyba meczyk, tak? No, coś, coś na tej zasadzie. Um, a tutaj mamy przyrost expa, e, capsule chip. A, czyli to jest za sto czterdzieści dziewięć A P, możemy kupić sobie tą kapsułkę, a tu wymienić plany operacyjne, czyli możemy szybciej dostać po prostu te plany, zanim nie czekać, e, niżeli czekać osiem godzin aż. Um, i tak to wygląda, mniej więcej chyba wam wszystko pokazałem. Mm, option, info. Aha, czyli informacje o mnie, e, wygranych ratio, zagranych, headshotów. Wow, <laughs> sporo ich jest. Um, K D. Trochę małe. E, ranka, czyli pozycja moja. Tak, dobrze mówię. I celność. Tu mam wysoką dosyć, czterdzieści, to jest dużo, tak przynajmniej się zdaje. Team Deathmatch. A tu tam, więc to tam. Tutaj mam trafienia procent w głowę, w ramiona, w body i w legs, czyli w ciało i w nogi. A czyli mam tu zabój-, zabójstw, e, z pierwszej, z drugiej broni, em, Closing weapon kill. To chyba z bliska coś. To broni do rzucania chyba nade'ów, granatów. I specy-, broni specjalnej. A to są jakieś rekordy. Aha, to są nagrania. Tak? Czy po prostu wyniki? A. Windows. Aha, czyli to są mapy. I tutaj są zapisane na przykład ile wygraliśmy, ile razy przegraliśmy na deathmatchu. Tak mało? Myślałem, że więcej. Nie wiem. To może coś jest tu popsutego. Bo ja ostatnio zremisowałem. Na której to mapie było? Tutaj chyba zadałem ostatniego fraga, albo tu gdzieś. I strzeliłem remis. Tak, tutaj. E, ostatniego fraga i strzeliłem remis. Albo kurde, tutaj to było. Czekaj. O, tutaj. Także nie wiem, czemu nie ma remisu. Tutaj macie Demolition, Armored Front, to chyba będzie jakieś nowe. To jest z tego, co widzę. E, Knife Fight, Soul King, Scenario Blood. O, to jakieś też nowe. E, Król Duszy. Coś chyba takiego, jakbym tłumaczył. I tu mamy, e, jeszcze wam nie powiedziałem, koop. Możemy zagrać sobie w koopie. E, z czterema, bodajże od dwóch do czterech e, playersów. I możemy wtedy zagrać na poziomie łatwym, normalnym i trudnym. To wam pokażę, z tego może serię zrobię. Po prostu będę grał z kumplami. E, I wam pokażę, jak to po prostu wygląda, jak się to przechodzi i jak to się ma w praniu. Dobrze, może jakaś gierka. Gierkę wam wstawię ogólnie, także sobie zobaczycie wszystko. E, bo już wcześniej nagrałem odcinek przed tym, zanim tutaj zrobiłem to. Trochę tam lamię, także możecie być trochę zawiedzeni. Albo może... Dobra. Spróbujmy, albo może jeszcze na początku odblokujmy sobie te kapsułki z tych kapsułek, czy z tych dyni. Spróbujmy. Mm. Tak. Tak. I co dostaliśmy? Dostaliśmy? Czy mi się dobrze zdaje? Czy źle mówię? Czy to jakoś trzeba... Kurde, jednodniową dostałem. Co jeszcze dostałem? Pumpkin Head dostałem. I dostałem... Dostałem... Co ja dostałem? Dostałem? Nie, coś dostałem. Aha, chyba punkty. Tak, game point. Dobra. W takim razie jeszcze raz spróbujemy. Może się wreszcie powiedzie.
I bum, lecimy. Oby było. <laughs> Bardzo bym chciał. Kurde. Chyba że to można tylko tak w sumie to zrobić. O. Już nie wiem, jak to jest. Ale lipa. Dobra, no trudno. Spróbuj może tutaj szczęścia naszego. Bam. Błagam, błagam, żeby była ta permanentna broń. Ale lipa. Bo jak dostanę już broń, to już nie mogę. Nie wiem, jak to jest. Nie znam tej zasady kompletnie. Już otworzyłem trzy. Zobaczymy jeszcze to, jak w crafcie to się nazywa. Impact Hammer. Spróbujemy plany do tego Impact Hammer dostać. Tak. I dostaliśmy... No niestety, spróbujmy jeszcze raz. Instant respawn. No dobra, może być, no. Mogło być lepiej. Ale mamy tak. Także, no, dziękuję, do usłyszenia i to jest właśnie Fear. Z tego zrobię jakąś większą serię, grubszą. Dobra, jakoś tu później jakoś spróbuję jeszcze więcej tych pumpkinów natrzaskać i jak wam odblokuję tą broń, jak uda mi się odblokować, to pokażę wam po prostu z tego jakiś e, gameplay. Czy po prostu pokażę wam, jak to, jak to wygląda. No szkoda. Ajajaj. Dobra, także trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, pompa. Pompa? <laughs> Mówi Sał. Na razie, cześć.